Witam. Chciałbym dzisiaj przedstawić, jak w szybki, łatwy i tani sposób znaleźć usterkę braku regulacji podświetlenia zegarów, konsoli środkowej, przeciwku, przycisków w drzwiach w samochodach z grupy V A G. Ten włącznik, przełącznik akurat wymontowany jest ze Skody Octavii jedynki. Trzeba, żeby sprawdzić, trzeba poznać rozłożenie, rozkład pinów. Pin trzydziesty pierwszy jest to masa, minus jest tu skrajny, pin jest pięćdziesiąty ósmy D, tu to jest te, te zasilanie podświetlenia regulacji i pin trzydziesty jest to stały plus. Jeżeli ktoś ma akumulator, zasilacz, będzie mu po prostu łatwiej. Podpinamy najpierw minus z akumulatora do tego minusa masy przełącznika, włącznika i do żarówki idzie jeden kabelek. Drugi to jest stały plus do pinu trzydziestego i ja mam tutaj żarówka jest dwuwłóknowa, jest na dwadzieścia jeden watów i pięć watów. Ja wezmę pięć watów. Podłączamy. Mamy na zerze, podłączamy, kręcimy w prawo i się zwiększa jasność lub zmniejsza. Także tu trzeba ostrożnie podpinać, jak te koszulki termokurczliwe. Jaśniej. Obok pin pięćdziesiąty ósmy jest ze stałym, bez regulacji, ze stałym prądem dwunastowoltowy, napięcie dwanaście woltów. Także on nas nie interesuje, interesuje nas ten. Dobrze. Można jeszcze zdiagnozować sam potencjometr, po prostu jak regulujemy, świeci, świecą się ikonki, jest wszystko w porządku. Jednak świecące ikonki nie wszystko, bo nieraz może ulec awarii na płytce jakiś rezystor, jakiś tranzystor i nie będzie podawany prąd na pin pięćdziesiąty ósmy D.
Samy, sam montaż jest bardzo, demontaż jest bardzo prosty, na zero. Wciskamy i w prawo i widzimy, jak chowają się zapadki. Dobra, to było na żarówkę, teraz spróbujemy multimetrem. Minus do minusa, plus na pin pięćdziesiąt osiem D i mamy sześć volt, trzy wolty i ponad dwanaście voltów. Także można na żarówkę, można na multimetr. O, oba, oba style, obie metody są, są, są dobre, skuteczne. Mówię, ktoś może mieć multimetr, nie mieć żarówki, a ktoś może mieć żarówkę, a nie mieć multimetru. Także jeszcze raz, piny najważniejsze i nie ma tutaj żadnej trudności. Przypomnę, że w zegarach Skody Octavii tej jedynki podświetlenie to są ledy, a żaróweczki są tylko w kontrolkach ostrzegawczych, informacyjnych. Także to tyle, myślę, że pomogłem, bo co, co mówić, co pisać, a co zobaczyć, to jest, są dwie różne sprawy. Zapraszam, żebyście sobie sami to robili i będzie wtedy satysfakcja. I można będzie za te pieniążki kupić sobie na przykład w sklepie do, dobrą orężadę. Dobrą zimną orężadę. Także dziękuję i do zobaczenia.